W ostatnich dniach nad Polską przechodziły liczne burze i deszcze nawalne, przez co otrzymaliśmy liczne zgłoszenia szkód. Jedno z nich dotyczyło kukurydzy na ziarno. Plantacja o powierzchni ponad 40 hektarów, położona w powiecie inowrocławskim, została uszkodzona równocześnie przez gradobicie i deszcz nawalny. Rośliny znajdowały się w 17 fazie BBCH, czyli miały 7 w pełni rozwiniętych liści. Szacowanie szkody spowodowanej gradobiciem polega na ocenie ubytku powierzchni liści, czyli powierzchni odpowiedzialnej za fotosyntezę i asymilację. Głównymi symptomami gradobicia są rozcięcia liści, złamania całych roślin lub charakterystyczne cętki. Kukurydza charakteryzuje się bardzo szybką regeneracją we wczesnych fazach rozwojowych. Dla przykładu ubytek powierzchni liści na poziomie 50% przekłada się na stratę w plonie nieprzekraczającą 6 lub 7%. Szkody wywołane deszczem nawalnym szacuje się poprzez określenie na powierzchni pola obszarów, na których znajduje się zastoiska wodne i tych części pola, na których są widoczne spływy wody. W tych obszarach może dochodzić do zamierania całych roślin lub do ich zamulenia czy zmycia. Dlatego tak ważne jest, by w czasie oględzin dokładnie określić te powierzchnie i poddać je kolejnym oględzinom tuż przed zbiorami. Należy zauważyć, że takie ryzyka jak deszcz nawalny czy gradobicie dają różne obrazy szkód, a metodyka ich likwidacji jest odmienna. Jednakże w każdym z przypadków szacowanie opiera się na wizytacji pól, określeniu fazy BBCH w dniu szkody oraz na ocenie plantacji pod kątem uszkodzeń masy liści czy utraty roślin. Fazy rozwojowe kukurydzy następują po sobie bardzo szybko. Określenie fazy rozwojowej, w jakiej znajdowały się rośliny, kiedy doszło do szkody, jest kluczowym elementem wpływającym na poprawność wyliczenia szkody.